Jednak się ośmielę wyprosić u Pana, by pozwolił jeszcze wrócić, lecz w innym wcieleniu. To dla niego żaden problem, dla mnie wielka łaska być wśród ludzi, zamiast leżeć gdzieś w osamotnieniu. Może wróci mnie motylem, co kwiaty całuje, zbiera nektar, kocha słońce, zdobi zieleń flory, ale taki mały, kruchy, pada łupem ptaków, złoży jaja, nie doczeka do zimowej pory. Może mrówką pracowitą powrócę na ziemię. Te owady całe życie nad siły się trudzą. Mają określone role w strukturze mrowiska. Jak przetrwają, zasną zimą i się nie obudzą. Może wróblem lub sikorą wrócić mi pozwolisz, albo kosem, drozdem, szpakiem na skrzydłach szybować. Jeśli umknę drapieżnikom, przetrwam deszcze, chłody, będę wiosną gdzieś w zaciszu swe gniazdo budować. Będę chronić me pisklęta przed jastrzębiem, kotem. Ptak za słaby, by skutecznie im się przeciwstawić. Jak przeżyją, to wyfruną daleko w przestworza, nie zatęsknią, za to będą wolnością się bawić. Nie chcę wracać psem lub kotem. One są zależne całkowicie od kaprysu zwykłego człowieka. Rzadko mają mądrą miłość, opiekę, staranie. Znacznie częściej los okrutny, głód i ból je czeka. Lis, dzik, zając też odpada i płochliwa sarna, niby wolne i swobodne, a gdzie ich siedlisko? Autostrady, ogrodzenia, wielkie polowania, ciągła walka o przetrwanie i do śmierci blisko. Może wrócę białą brzózką, świerkiem lub jaworem? Będę szumieć pieśni wiatru, ludziom dodam cienia. Szara jesień strąci liście i popłacze deszczem, a w zimowe mroźne dzionki będę snuć wspomnienia o wiosennych pierwszych kwiatach, marzenia o listkach, by już słonko mnie ogrzało i ruszyły soki. Niech w gałązkach wiją gniazda wesołe turkawki, a po niebie niech szybują pierzaste obłoki.
Przyjdzie wicher, nawałnica, złamie kruche drzewo, albo człowiek zetnie piłą, choć pień drzewa płacze. Jęk rozpaczy, ginie życie, ścięty świerk upada, tylko gawron nad swym gniazdem straconym zakracze. Może ześlesz mnie kamykiem albo wielkim głazem, może wodą lub powietrzem pozwolisz powrócić. Dobrze znasz przywary ludzi, widzisz, co się dzieje. Bardzo lubią złudnym szczęściem umysł bałamucić. Zatem pozwól, bym za życia miała Twoje dary, radość, szczęście, bezpieczeństwo i dostatek chleba, a nie będę chciała wracać w kolejnych wcieleniach i opuszczać Twego raju, wyśnionego nieba. Sam stworzyłeś naszą ziemię jako cudny Eden, tedy pozwól się nacieszyć każdemu do woli. Nie zabieraj dzieci, młodych, chorych i kalekich. Oni mało doświadczyli, a to bardzo boli. Zlitujże się, dobry Boże, nad długością życia. W końcu każdy, gdy odejdzie, przed Twój tron się stawi. Daj nam, ludziom, czas na ziemi, by cieszyć się życiem. I patrz, każdy zwykły człowiek Ciebie błogosławi. Żeby nikt nie musiał prosić o zgodę na powrót, bo wcielenie jak wcielenie, nie każdy rozumie. Obdarz, Panie, swą miłością tego, co stworzyłeś. Wychwyć prawość, wiarę, zgodę w ziemskich istot tłumie. Już nie będę prosić Stwórcy o powrót na ziemię, bo to człowiek wolą Bożą rządzi tą planetą. Mądrość, trzeźwość i rozsądek zawsze preferuję. Jestem tylko marnym pyłkiem, zwyczajną kobietą.
Pani Zosiu, czy to jest taki najbardziej bliski Pani wiersz?
Niekoniecznie. Jest wiele takich bliskich, takich spod serca po prostu.
Sercem pisane to tytuł pierwszego,
Pierwszego zbiorku, tak.
a drugi zatytułowała Pani.
Przez życie boso.
Jak czytałam te Pani wiersze, to miałam wrażenie, że Przez życie boso to jest takie Pani poetyckie credo. Coś takiego, takie przesłanie, coś takiego, co ma nas pobudzić do myślenia, do zastanowienia się nad własnym życiem. Miała Pani taki zamysł, czy to tak przypadkiem wyszło?
To znaczy nie ośmieliłabym się nikomu sugerować lub prawić nauk, czy sugerować sposobu życia i postępowania. Tylko tak pisałam, jak ja uważam, a jeżeli ktoś przeczyta i zechce się nad tym zastanowić, to jest nagroda dla mnie.
No akurat nie pisze Pani w taki sposób narzucający i nakazujący, także czytelnik sam sobie wybiera to, co jest dla niego ważne i co może mu się w jego własnym życiu przydać. Napisała Pani w którymś wierszu, że każdy powinien mieć drugie życie. Zastanawiam się, po co? Czy naprawdę aż tak bardzo wierzy Pani w człowieka, w jego inteligencję, w jego mądrość, że jest Pani przekonana, że gdyby dostał drugie życie, to przeżyłby je inaczej, lepiej, piękniej?
No tak niby tak mówimy. Mówimy, że człowiek uczy się na własnych błędach. Mówimy, dzieci uczymy, mówimy, że nie powielaj moich błędów. A to jednak to nie jest tak. Każdy musi swoje życie przeżyć sam. A czy byłoby lepiej, gdyby dostał drugą szansę? Nie wiem. Trudno powiedzieć. No tak mi się po prostu napisało.
W kolejnym wierszu z kolei zadaje Pani pewnie sobie i czytelnikom takie pytanie, czemu życie nie jest filmem z kadrami na taśmie? Czy rzeczywiście byłoby fajnie, gdybyśmy mogli swoje życie tak przestawiać, to co nam pasuje, to zabierać, iść z tym, a to co nam nie pasuje, wycinać, wyrzucać?
No może niekoniecznie przestawiać, ale każdy człowiek ma chyba w życiu takie kadry, które chętnie wymazałby, wyciąłby ze swojego bytu. No bo one ranią, bo one sprawiają ból. Dobrze byłoby, gdyby można było to eliminować i zapomnieć. Ale mówimy tu o takich samych smutnych rzeczach. Może o czymś weselszym. Pozwoli pani?
Poproszę, poproszę.
Dobrze, no to nie zawsze mi się tak pisze smutno i dostojnie no i tak właśnie poważnie. Nieraz mi się niepoważnie napisze. I właśnie poproszę jeszcze, żeby Państwo zechcieli posłuchać wiersza pod tytułem Chłopek roztropek.
Można tańczyć.
Dawno temu za dziedziców Iżyckiego, Granowskiego, chłop poddany robił darmo, był własnością pana swego. Obłożony pańszczyznami, daninami, dziesięciną, tyrał na boguckich polach ze sprzężajem i rodziną. A był jeden sprytny Maciej, jego trudno wywieść w pole. Niby głupi i naiwny, nie narzekał na swą dolę. Z ekonomem zażartował, półłannikom sprzężaj poił, chętnie chadzał stróżę pełnić, czasem zmyślne figle stroił. Chciał się dziedzic z Maćka obśmiać i przechytrzyć dla humoru. Przy okazji go zaprosił na pokoje swe do dworu. Wnet rodzinka w czas obiadu ukazała swe oblicze. Dwie córeczki, panieneczki, jaśnie pani, dwaj panicze. Widzisz, Maćku, że podany tłusty kapłon jest na stole. Jeśli jesteś taki mądry, spełnij proszę moją wolę. Podziel ptaka sprawiedliwie, masz pieczyste, kapłon ony. Czeka cała ma rodzina i ty jesteś zaproszony. Dzieląc, patrzaj, by nikogo nie obrazić, nie pominąć. Jeśli sprostasz, wynagrodzę. Źle rozdzielisz, możesz zginąć. Chwycił Maciej nóż ochoczo, łeb kapłona, głowie domu. Jaśnie pan zarządza wszystkim, nie sprzeciwić się nikomu. Teraz szyjka, jaśnie pani, ona radzi i zachęci i dyskretnie dopnie swego, przecież szyja głową kręci. A panienki dobre, śliczne, zwiewne niczym lekka mgiełka, co by ziemi nie tykały, dla obydwu są skrzydełka. Na paniczów teraz kolej, sprawiedliwie, mowa krótka, i przystojni, i urodni niech biegają, dla nich udka. Panu głowa, żonie szyja, sprawnie rozdzieliłem wszystko. Córciom skrzydła, synkom udka, mnie biednemu kadłubisko.
Pan się żachnął, żona śmieje, panieneczki spiekły raka, paniczyki miny stroją, siódme poty na biedaka. Aż się dziedzic zaśmiał szczerze. Wpuściłeś mnie w malinisko, każdemu z nas dogodziłeś. Wtedy zabierz kadłubisko. Cwany Maciek ma wyżerkę i pochwały, i splendory, a na jego mądrym sprycie wzorują się do tej pory. Rozejrzyj się wokół siebie, takich Maćków zatrzęsienie, pochlebstwami oczy mamią, czyszczą konta i kieszenie. Na dodatek są lubiani, mogą z ludźmi zrobić wszystko. I ani się nie obejrzysz, jak ci zwiną kadłubisko. Nie sztuka być jaśnie panem, żyć cnotliwie i z honorem. Lepiej być roztropkiem chłopkiem z kadłubiskiem i splendorem.
Skąd się pani to wzięło?
Wzięło mi się to z roku 1961, kiedy byłam w klasie piątej w szkole podstawowej w Osinach i nasz wychowawca opowiedział nam, uczniom, taki kawał po prostu właśnie o takim Maćku, który dzielił kapłona. No i poradził sobie z tym problemem. Ja to zapamiętałam i tak sobie pomyślałam, że czego by tego w wiersz nie zamienić. No i zamieniłam.
Kawał liczył raptem 5 słów, a pani z tego zrobiła 105.
Tak się czasem zdarza.
Pani Zosiu, w tej książce podzieliła pani te wiersze na rozdziały. Może pani powiedzieć, czym się pani kierowała?
No właściwie to chyba treścią wierszy. Treścią wierszy.
A te takie najbardziej zabawne to w którym rozdziale?
No akurat tutaj w tym tomiku tu takiego zabawnego rozdziału. Nie, to chyba nie ma. Nie, w tym...
Trzeba szukać. Jak ktoś potrzebuje humoru, to trzeba szukać więcej.
A, no to może jedynie w tym dziale to i owo na ludowo. To może właśnie w tym. Tak, w tym.
To co, drodzy Państwo, chyba już zmęczyliście się. To już wystarczy na dzisiaj, ale jeszcze chciałabym, jeżeli to możliwe, jeżeli Pani Zosia się zgodzi, chciałabym, żeby te osoby, które pracowały przy tej książce, przyszły tutaj na scenę, pokazały się, może jakieś wspólne zdjęcie z Panią Zosią sobie zrobią.
O właśnie.
No to ja już otwieram książkę i czytam.
Państwo Flisiakowie.
Skład, opracowanie techniczne i projekt okładki.
Pan... Tak. To państwo Flisiakowie.
Jeżeli można zaprosić na scenę, to bardzo prosimy.
Agnieszka jako koordynator.
Koordynator przedsięwzięcia Agnieszka Szymańska.
Szymańska. Pan Artur Piędzia, ilustrator.
Ilustrator.
A kto przepisywał, to ja nie wiem, bo
Kto przepisywał, niech się przyzna.
to wie Agnieszka.
O, tam macha ktoś, to pewnie ten. Zapraszamy panią Monikę.
Monika, właśnie, kto przepisywał.
A niech nam pani jeszcze powie tak w międzyczasie, co jest na tej okładce. Co to za zdjęcie?
A to taka droga od nieistniejącego cmentarza w Garbowie do kościoła i to też takie bliskie mojemu sercu, bo ja przez 13 lat pracowałam w Garbowie i Garbów był takim moim ukochanym miejscem, z którego musiałam się ruszyć tylko dlatego, że nie miałam mieszkania. Po prostu ówcześni nauczyciele z Bogucina zaoferowali mi w domu nauczyciela mieszkanie, gdzie mieszkam do dzisiaj. No i tak zostało, a Garbów zawsze był ulubiony i ta ilustracja ma dla mnie duże znaczenie.
Drodzy Państwo, to ja bardzo Pani Zosi dziękuję za rozmowę. Zostawiam Panią tutaj w towarzystwie dobrym, ale jeszcze chciałabym publiczność trochę pomęczyć, żeby nie było tak, że sobie przyszli, usiedli i tak im było dobrze, a tylko Pani musiała się produkować. <laughs> Mogę?
Ale tak, tak, bardzo proszę. No, tylko my mamy sobie zdjęcie chyba zrobić.
Drodzy Państwo, ja bym Państwa chciała zapytać, jak to jest, gdy ma się w swoim środowisku poetkę? No oczywiście idę do Pana Wójta, bo to jest jakby osoba najważniejsza w gminie i ciekawa jestem, jak on się z tym czuje.
Znaczy, cieszę się bardzo, że na ziemi garbowskiej, tu konkretnie w Bogucinie, mamy właśnie taką panią Zosię Abramek, która pisze wspaniałe wiersze i no, to jest coś wspaniałego, bo opisuje rzeczywistość. Słyszeliśmy dzisiaj wiersze bardzo poważne, ale także i wesołe, i z humorem. Chociaż pani Zosia raczej zawsze była osobą taką stateczną, poważną, ale potrafi także i rozbawiać.
Mamy wielu ludzi na terenie gminy, którzy mają naprawdę różne talenty. Tak jak mówiłem, tutaj w Bogucinie jest koło gospodyń wiejskich, które słynie ze wspaniałych wieńców. Od kilku lat też istnieje i występuje i rozsławia tu miejscowość Bogucin, a także gminę Garbów, zespół tańca ludowego Bogutki. Więc no, cieszę się bardzo, że mamy na terenie gminy ludzi takich utalentowanych jak pani Zosia Abramek. Jeszcze raz dziękujemy za to wszystko, co robi tu dla ziemi garbowskiej.
A jak to jest mieć koleżankę poetkę?
Pani Zosia zawsze jest otwarta i zawsze mogłam liczyć na jej pomoc, kiedy pracowałam z moimi uczniami. Pamiętam, w 2003 roku zaczęliśmy realizować projekt związany ze Starym Cmentarzem. Stary cmentarz ocalić od zapomnienia, niech kamienie nie milczą. I wtedy poprosiłam panią Zosię, czy mogłaby napisać dla nas na wyjazd na konferencję do Warszawy wiersz o starym cmentarzu. No i powstał wspaniały wiersz, naprawdę wszyscy byli zachwyceni. To tylko pani Zosia potrafi zrobić. Także pani Zosiu, bardzo, bardzo dziękuję za tę pomoc, jaką pani nam wtedy udzieliła, a ten wiersz myślę, że dla wszystkich jest bardzo ważny. Wiersz o starym cmentarzu. Bardzo dziękuję.
A pana ilustratora mogę o coś zapytać? Jak się pan czuje z pana ilustracjami do tomiku poezji? Może pan je oglądać, dotknąć?
No, to jest pierwszy raz coś takiego, tak, w moim życiu. No, ja jestem osobą napływową tutaj, tak? <clears throat> Żona jest z Bogucina. I dobrze się tu mieszka. I fajnie jest, że tak powiem, ta cała społeczność jest taka, no, super po prostu.
Ale skąd pomysł, żeby akurat pan zrobił ilustrację?
Pan Krzysztof do mnie, że tak powiem, <laughs> trafił z taką prośbą. No, dla mnie to nie jest jakiś ten, lubię takie rzeczy robić, tak?
A jest pan rysownikiem?
Nie, ogrodnikiem.
Ogrodnikiem, który lubi rysować. A pani radna, przewodnicząca podobno Komisji Oświaty i tam kultura jest tutaj pod jakby egidą tej komisji. Jak się czuje pani radna z taką wiedzą i z takim, no, że w gminie Garbów jest poetka?
Jestem bardzo dumna, że mieszkam w miejscowości, gdzie tyle się dzieje, gdzie jest tyle przedsiębiorczych ludzi, gdzie jest ludzi tak dużo, z tak wielką inicjatywą i między nimi jest taki skarb jak pani Zosia. Pani Zosia jest bardzo, bardzo wrażliwą osobą. Jest moją nauczycielką ze szkoły podstawowej. Bardzo dobrze pamiętam spokojne lekcje chemii z panią Zosią. Muszę potwierdzić to, co mówiły panie z Garbowa. Wszystkie dziewczyny podziwiały piękne pazurki pani Zosi. Panią Zosię kocham jeszcze za to, że kocham ludzi, którzy kochają zwierzęta, a pani Zosia kocha koty. A ja kocham panią Zosię.
Szanowni Państwo, stoi koło mnie Krzysztof Flisiak, ten, który trochę namieszał wokół tej książki. Złożył, zaprojektował okładkę, namówił do narysowania ilustracji.
No cóż, to był mój zwykły obowiązek. Zosia jest moją sąsiadką, sympatyczną sąsiadką. Mogę powiedzieć, że nadajemy na tych samych falach, bardzo się rozumiemy. Mocno szanuję tą osobę i powiem tak, że byłoby moim grzechem, gdyby te wiersze, które były chowane do szuflady, nie ujrzały światła dziennego. Mam też nadzieję, że ten tomik nie jest ostatnim tomikiem i że tu jeszcze kiedyś się w tym gronie przy tej okazji spotkamy.
Ale chcesz, Krzysztofie, powiedzieć, że pani Zosia potrzebuje takiego impulsu, że ona sama by nie miała odwagi opublikować tych wierszy?
No cóż, Zosia jest skromną osobą i pewnie sama by się nie odważyła. Zresztą jakby mamy dzisiaj tego dowód. Ona te wiersze napisała, sama zasponsorowała sobie wydanie tego tomika, także to, co Państwo macie na swoich stolikach, to jest po prostu prezent od pani Zosi. Takie było życzenie. Trochę się sprzeczaliśmy na ten temat, ale Zosia pozostała nieugięta i chwała jej za to. Wielkie brawa dla pani Zosi za to.
No bo, drodzy Państwo, poezja niestety nie ma ceny i bardzo dobrze.